Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego kodano kropka p l. Kolor ma znaczenie, zwłaszcza w konkretnych materiałach i dzisiaj kolor miałby znaczenie wielkie, szczególne, gdyby był odpowiednio dobrany.
Tak, no ale niestety ja już nie posiadam niczego w kolorze różowym. Jak tu film nam tutaj sugeruje film, wiecie dlaczego mówię, mówię, że różowy, ale mam taki no bardzo pastelowy, taki no bardzo, bardzo w klimacie kolor mi się wydaje. I mam usta różowe. Chyba że już się zmyła, już wymemłałam może usta i nie widać, ale jest różowe, są różowe usta.
Tak. Mema, wymemłałaś. Tak, a ja miałem kiedyś piękną różową koszulę, ale spasłem się jak świnia, już się nie mieszczę. A była piękna ta koszula. Za dobrze gotujesz.
Mhm. Ty po prostu jesz po nocach nusbajzery wielkie.
Barbie. Yy, no u nas wybór był dość prosty. Czy iść na Barbie, czy na Oppenheimera.
Znaczy to nie było wyboru, przepraszam.
Wybraliśmy...
Nie było wyboru, bo postanowiliśmy, że pójdziemy na, i na Barbie, i na Oppenheimera.
No nie.
No pierwsza, yy, pierwsza yy, padła Barbie, potem mieliśmy iść na Oppenheimera, ale tak stwierdziliśmy, że przez trzy godziny to my w kinie nie wysiedzimy, będziemy spać, więc szkoda pieniędzy, pospać możemy w domu. Więc będziemy czekać, aż się jakoś tutaj na jakimś streamingu pojawi, żeby w domku obejrzeć.
Tak. Tak. Zatem dziś Barbie. Barbie, która już okazuje się być gigantycznym hitem. No, ponad miliard dolarów. Jeden z najlepiej zarabiających filmów wszechczasów, przynajmniej ta czołówka, no tam myślę, że gdzieś te trzydzieści najlepiej zarabiających filmów już jest i pnie się do góry. Pytanie tylko, czy kogokolwiek to dziwiło? Czy ktokolwiek myślał, że mogłoby być inaczej, bo tak?
Ja. Tak. Dowiadując się, że powstaje właśnie film Barbie, liczyłam na zupełnie, totalnie inny film od tego, co, co dostałam.
Tak, ale teraz liczyłaś na coś innego od tego, co dostałaś, ale idąc, szłaś z zaciekawieniem.
Tak, no liczyłam, że dostałam...
A weź tutaj pod, pod uwagę to, jakim Barbie jest fenomenem kulturowym.
No dobrze, no dobrze, ale wiesz, no mamy miliony filmów bajek Barbie, to i po prostu sądziłam, że dostaniemy pod coś podobnego, jak wiecie, te pełnometrażówki animowane Barbie, tylko że to będzie w formie filmu, tak? I że to będzie bardziej do dzieci skierowane niż dla dorosłych, no ale potem się okazało, że to jest zupełnie inaczej.
Ale słusznie zaznaczyłaś, mamy miliony animacji Barbie. Właśnie, gdyby to się nie sprzedawało, to by tego tyle nie robili. Tymczasem Barbie...
No tak, ale to są bajki skierowane dla dzieci, nie dla dorosłych.
Ale czy to cokolwiek zmienia?
Tak.
Każdy chyba bawił się Barbie, będąc dzieckiem. Nawet ja! Tak.
No dobrze, ale chodzi tutaj o animację, tak? Animację to jest dużo późniejszy czas niż nasze dzieciństwo i nasz czas zabawy Barbie.
Nie, ja uważam, że to jest przede wszystkim fenomen kulturowy, że to jest jednak symbol, symbol kobiecości, symbol ucisku, symbol szowinizmu i tak dalej, i tak dalej.
No tak. To znaczy, powiem tak, pewnie też zupełnie inaczej sytuacja by się miała, gdyby e, głównych ról Barbie i Kena grały zupełnie inne e, osoby, in, inni aktorzy, tak?
No.
No Ryan Gosling to jest, to jest samo dobro, e, Margot Robbie to już też dla mnie się jako samo dobro, bo ona jest fenomenalna, ja ją zaczynam coraz bardziej doceniać, coraz bardziej ją lubić, więc no...
Nie zapominajmy o, Michael, o Michaelu Cerze.
Przestań. Dobra, dobra, ale zacznijmy może po drodze.
Nie mogę na niego patrzeć.
Niech to ma jakiś ład, skład. Ja tutaj przygotowałem nam scenariusz, a my już gdzieś poszliśmy w ogóle od pupy <laughs> strony. Film Grety Gerwig Barbie. Yy, zacznijmy może od yy, sceny otwierającej, zanim w ogóle powiemy o filmie, bo ta scena otwierająca to jest sztos, przeróbka <laughs> Stanleya Kubricka yy, dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna, yy, przeróbka na Barbie, czyli <laughs> dzieci bawią się laleczkami, bobaskami, nagle wchodzi ona, powiedziałbym cała na biało, ale nie, wchodzi ona, Barbie.
Dorosła kobieta w sumie.
Bo czymże Barbie była? Barbie była pierwszą lalką przedstawiającą dorosłą kobietę, bo wcześniej dzieci bawiły się bobaskami. Dziewczynki przygotowywały się już od najmłodszego wieku do roli matki.
Tak, więc musiało mieć bobasa, żeby już się nauczyć e, obsługiwać swoje dziecko <laughs> już od małego.
Tak, o czymże jest film Barbie, już tłumaczę. Otóż mamy dwa światy. Świat Barbieland oraz świat rzeczywisty. W Barbielandzie żyją tak naprawdę wszystkie te lalki, które powstały. Zarówno te bardziej popularne, jak i mniej popularne. Za chwilę do tego przejdziemy. W każdym razie jest to świat dziecięcej wyobraźni. Kolorowy, piękny. Wiele rzeczy, można powiedzieć, dzieje się tam na słowo honoru, w domyśle, a nie w sposób rzeczywisty, co też zaraz poruszymy. No i to jest właśnie taki świat, w którym nie ma chorób, nie ma śmierci, aż do pewnego momentu, kiedy nasza główna bohaterka grana przez Margot Robbie, czyli najbardziej stereotypowa Barbie, zaczyna cierpieć na typowo, powiedzmy to, kobiece przypadłości. Znaczy może nie typowo kobiece przypadłości, co ludzkie przypadłości. O, tu celulit, tutaj jakoś stopa się wypłaszczyła, staje się coraz bardziej taka ludzka.
Jej myśli kieruj, kierują się ku śmierci.
Tak, czyli też te myśli przestają gdzieś tam oscylować wokół wszystkiego kolorowego, różowego, radosnego, a zaczynają być coraz bardziej mroczne. Stąd też Barbie musi wybrać się w podróż do świata rzeczywistego, by tam odnaleźć dziecko, które się nią bawi, po to, by sprowadzić ład i porządek do Barbielandu, by było tak, jak było wcześniej. Bardzo ciekawy koncept na moje.
Tak, zupełnie niespodziewane. No ja zupełnie czegoś innego się spodziewałam, a tutaj jednak otrzymujemy coś takiego e, już na pierwszy rzut głębszego.
Może nie głębszego na pierwszy rzut, ale innego na pewno niż tego, co się spodziewaliśmy, bo tutaj też warto zaznaczyć, bardzo wiele osób w internecie podkreśla, że mm, przyjemność z oglądania Barbie zepsuły im zwiastuny.
Na moje? Tak.
Że najlepsze gagi, najśmieszniejsze jakieś tam żarty, sytuacje zostały zdradzone już w trailerach, a my mamy na swoją obronę to, że nie obejrzeliśmy żadnego zwiastunu. Przynajmniej ja nie, nie widziałem nic.
Jakieś, jakieś teasery, jakieś fragmenciki, co tam się gdzieś w internecie pojawiały, ale takiego prawilnego zwiastunu nie widzieliśmy.
Ja zobaczyłem fotkę Goslinga jako Kena i powiedziałem, my musimy iść na Barbie.
A ja zoba- wiesz, od czego się zaczęła moja historia z tą Barbie, zanim jeszcze ona powstała?
Mhm.
Od tego, że na Instagramie czy tam na TikToku pojawił się fragmencik właśnie jak Margot Robbie z Ryanem Goslingiem na tych rolkach są. I jakaś ta scena, jak oni sobie hopsiają na tych rolkach, jeżdżą i to była pierwsza scena, którą ja zobaczyłam, mówię, ja pierdzielę, co oni tu odwalili, nie?
Tak.
Co to będzie w ogóle? No i tak się zaczęło. No i tak naprawdę faktycznie kilka styli yy, się pojawiło.
I tylko to widzieliśmy, no, więc
Tak, unikaliśmy jak ognia. Zresztą my już jesteśmy chyba w tym wieku, kiedy unikamy zbyt przytłaczającej liczby zwiastunów, filmów, seriali, bo wiemy, że one potrafią zepsuć całą zabawę, potrafią zdradzić najciekawsze elementy fabuły. Potem idziesz do kina i nagle okazuje się, że e, nie ma już tutaj na czym oka zawiesić tak naprawdę. A tutaj jest na czym oko zawiesić, począwszy od genialnej scenografii Sary Greenwood. Scenografia to jest po prostu...
Barbie Land jest po prostu przecudowne. Nawet ja chciałabym tam mieszkać.
Wszystko jest tak sztuczne, ale tak, sztuczne, barbiowe, a zarazem takie żywe, takie prawdziwe.
Takie barbiowe.
Nawet podróż między światami. W ogóle to jest Matrix, nie?
Tak, <laughs> podróż między światem rzeczywistym a światem Barbie jest przegenialna i to musi się odbywać w odpowiedniej kolejności i pewne etapy po sobie następują i nie może być inaczej, bo inaczej nie dotrzemy ani do Barbie Land, ani do świata <laughs> rzeczywistego.
Mnie najbardziej zachwyca to, że ta podróż pomiędzy tymi światami to nie są żadne efekty specjalne. To jest prawda. Oni to zbudowali, oni to przedstawili graficznie, widzieliśmy materiał zza kulis. Coś po prostu pięknego. Sarah Greenwood absolutnie zasługuje na najwyższe laury. I w ogóle ci, którzy wymyślili wygląd tego Barbielandu i to starcie tych dwóch światów, to, to jest coś naprawdę moim zdaniem fenomenalnego.
Ale to tak wygląda świat Barbie, jak się dziewczynki bawiły, chłopcy też. To tak właśnie wyglądały to, te, te wszystkie yy, wyimaginowane domki. No ja miałam tak domek dla Barbie, więc wiem, jak to tam się funkcjonowało, jak to się bawiło yy, tym, jak to faktycznie <laughs> Barbie się przedostawała powiedzmy z parteru na piętro i w drugą stronę, tak?
Tak.
Więc to wszystko jest takie rzeczywiste, ze świata żywych, że tak powiem, rzeczywistości wyjęte, tak? Nie było aż tak dużo do wymyślania tak naprawdę. Po prostu wziąć, z, podpatrzeć, jak się dzieci bawią i to przełożyć na film.
Podpatrzeć, jak się dzieci bawią, przełożyć na film. Jak to prosto brzmi, a z drugiej strony teraz pomyśl, jakaż musiała być pokusa, żeby to przedstawić po swojemu.
No.
Tymczasem to zostało przedstawione w bardzo taki prosty sposób. Można powiedzieć, to przejście było takie jeden do jednego. Tak samo spożywanie posiłków przez Barbie czy napojów, z czym też wiąże się szereg komicznych scen. No i to, że ten film tak naprawdę od samego początku, uderzając w żartobliwe tony i w ogóle w kolory, już od samego początku gdzieś nas wprowadza w ten szeroki świat firmy Mattel. Czyli szeroka gama produktów firmy Mattel, wszelkiego rodzaju Barbie, wszelkiego rodzaju Keny oraz te postaci, które nie przyjęły się, czyli te figurki, które odpadły.
Się nie przyjęły. Czyli tak krótko mówiąc, ten film jest jedną wielką reklamą firmy Mattel.
Tak, ale też no, zwraca uwagę choćby na Alana granego przez Michaela Cere. Ja uważam, że do tej roli nikt inny by się lepiej nie nadał.
Tak, ja go po prostu nie znoszę, nie mogę na niego patrzeć, ale faktycznie do tej roli się nikt inny nie nadawał i uważam, że był super. Nie wierzę, że to mówię, ale taka jest prawda.
Jedyny zgrzyt, można powiedzieć, taki castingowy dla mnie, to jest Will Ferrell, szczerze mówiąc. Bo on dla mnie jest postacią, aktorem zbyt jednoznacznie komediowym.
Tak?
Bo Margot Robbie czy Ryan Go- nie Ryan Gosling, właśnie chciałem o Goslingu powiedzieć. Nie, Ryan Gosling, dobrze mówię.
Dobrze, Ryan Gosling, nie Ryan Reynolds.
Dobrze, bo Ray, z Reynoldsem go znowu pomyliłem. To są, to są aktorzy, którzy dla mnie nie są zaszufladkowani. I teraz, w drugą stronę właśnie, gdyby pojawił się zamiast Goslinga Reynolds, to jest to już dla mnie aktor zaszufladkowany troszeczkę w komedii, jednak kojarzący się z komedią. Gosling nie do końca. Robi nie do końca. Więc to mi się podobało, że można powiedzieć, w takiej otoczce poważnych twarzy ten film został skonstruowany, natomiast ten Will Ferrell to... Ja nie lubię tych typowych komediantów po prostu.
A ja tam... Może, ale ja uważam, że on tam był świetny. Jakiego kiedyś też nie znosiłam, tak teraz coraz więcej filmów gdzieś mi tam z nim yy, się przewija i coraz bardziej go również doceniam. I w tym filmie ja uważam, że był... No pasował tam po prostu. Ja uważam, że on tam pasował. Mi on nie przeszkadzał w żadnym momencie.
Starcie. Świat Barbielandu ze światem rzeczywistym. Oczywiście świat rzeczywisty też przedstawiony w bardzo krzywym zwierciadle. Korporacja Mattel pełna tajemnic, też w taki, w taki sposób przedstawiona ironiczny, co też nakazuje podejść z uśmiechem, bo wiadomo, Mattel musiał klepnąć ten film. I to, że oni mają też dystans do siebie, że potrafią pokazać siebie oczywiście w wyimaginowany sposób, ale właśnie w takim krzywym zwierciadle, to dla mnie zawsze plusuje. No, typowy przykład, scena sami mężczyźni w zarządzie. No i gdzie są kobiety? Tak, bo to jest film tak naprawdę epatujący y, feminizmem, tak? Feminizm górą, patriarchat to zło. I można byłoby powiedzieć, ileż my możemy tego znosić? Ciągle to samo, przecież ciągle teraz feministyczna literatura, cały czas girl power y, i ciśnięcie w tę stronę. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko wydźwięk Barbie, mimo że poruszający te tematy oczywiste, mimo że rzucający sloganami bardzo oczywistymi, to jednak w pewien sposób, może poprzez tę formę, może poprzez te barwy, wchodzi na głębszy poziom tego wszystkiego.
No też mi się tak wydaje. To jest właśnie takie starcie dwóch światów, tak? No bo świat Barbie to świat kobiet, a świat rzeczywisty to ukazany jako świat mężczyzn.
Tak.
I te dwa światy się ścierają i bohaterowie nie do końca wiedzą, co się dzieje, jak to ugryźć, jak, jak się, jak się zachować. Jedne, drugie trochę przenikają te światy i to jest takie, nie wiem, bardzo mi się to podobało, ukazanie właśnie tego, tego, tego problemu, który się nagle narodził poprzez zderzenie właśnie tych dwóch światów.
Mhm. Tak. No, można powiedzieć, że w jednym i w drugim świecie któraś płeć jest mocniejszą płcią i druga musi się pogodzić z tą rolą, może niechętnie, ale pogodzić się z tą rolą słabszej, tak?
No,
Zdominowanej w taki czy inny sposób, co też dźwięczy w tym filmie bardzo ładnie, tak?
tak. I, i
Wynikają z tego ciekawe, ciekawe konsekwencje. W ogóle ten film bardzo jasno skupia się na pewnych ważnych wątkach. Wątek bardzo istotny, mianowicie nie ma równości. Czy to jest świat rzeczywisty, czy to jest świat dziecięcej wyobraźni, nie ma równości, bo pojawia się kolega Kena Alan, który jest postacią totalnie wykluczoną, chociaż jeszcze bardziej wykluczoną jest lalka Midge, która jest ciężarną lalką i która została wycofana przez Mattel z produkcji, która tutaj też się pojawia jako takie piąte koło uwozu. Nie będę tutaj dalej zdradzał Kto jeszcze się pojawia. Natomiast są postaci w tym uniwersum, w tym Barbielandzie, które są mocno wykluczone, co pokazuje, że tak naprawdę nie ma szans na jakąś równość, nie ma szans na to, żeby te dwie siły gdzieś spotkały się pośrodku, zatrzymały, bo zawsze ktoś musi zdominować tę drugą stronę.
Tak.
W jednym świecie są to kobiety, w drugim świecie są to mężczyźni. Ken, dodatek, też piękna historia, piękny morał z tego wynikający.
Tak.
Co to znaczy być dodatkiem do kogoś? Co to znaczy gdzieś nie mieć własnego miejsca, własnego kąta na świecie, do czego to może prowadzić? Dla mnie to, co jest piękne w tej historii, bo mówimy o filmie bardzo kolorowym, bardzo mocno przerysowanym, bardzo komicznym, ale nie ma w nim przesady, nie ma przegięcia.
Znaczy, no ja słyszałam w internecie głosy, że to jest tam jednak przesadzone i tak dalej. W ogóle fajne, ale jest przesadzone. Ja tam faktycznie też nie widzę żadnej przesady. Dla mnie to jest wszystko takie wyłuszczone, wyolbrzymione pod pewnym kątem, tak, żeby to było bardziej widoczne. To są oczywistości. Ten film składa się z oczywistości, tak jak powiedziałeś, ale jak ich no, ktoś nam nie, nie pokaże, na złotej tacy nie poda, to my tego nie zauważymy.
Mhm.
Chociaż to jest widoczne gołym okiem, tak? Więc ten film jest właśnie nie przesadzony, ale wszystko jest takie mm, jak tak, tak, spójne z konwencją i takie, mi się wydaje, że to jest, jak to powiedzieć, ani za dużo, ani za mało tam nie ma.
Spójne z tą konwencją całą. Mhm.
Brakuje mi słowa, ale chyba wiecie, o co mi chodzi.
To, co tutaj też zaskakuje, to jest podejście do Barbie. Do Barbie jako nie tylko tej zabawki, która zrewolucjonizowała cały ten przemysł i dzieciństwo wielu dzieci na całym świecie, ale też jako zabawki, która to życie potrafiła zniszczyć. Jako tworząca wzorzec nieistniejącej kobiety idealnej.
Tak, no i to jest też problem, który właśnie jest poruszany w Barbie i Barbie jako nasza główna bohaterka, ta konkretna Barbie, która jest Barbie e, podstawową, tak? Tak podstaw- stereotypową Barbie właśnie z tym problemem się spotyka i właśnie stara, sobie, stara się sobie poradzić właśnie z tym, że jest stereotypową Barbie.
Tak, stereotypową.
To jest też fajne, to mi się podoba.
W ogóle można byłoby powiedzieć, z jednej strony ten film to jest jedna wielka reklama koncernu Mattel. Koncernu Mattel, który już na ekranie jest przedstawiony. No z jednej strony, tak jak wspomnieliśmy, krzywym, w krzywym zwierciadle, ale z drugiej strony taki koncern pełen tajemnic. Znajduje się tajemniczy pokój w biurowcu i w ogóle tam dzieją się rzeczy niesłychane i w ogóle no, dzieje się tam po prostu magia, najprawdziwsza magia, tak? To, w jaki sposób ten świat rzeczywisty przenika na ten świat fantastyczny, to w jaki sposób ten świat Barbielandu przenika na świat rzeczywisty. Skąd tak naprawdę biorą się te pomysły na te kolejne lalki? Skąd biorą się idee na, na w ogóle stworzenie czegoś nowego w tym uniwersum zabawek? To jest też ciekawie wyjaśnione. To mówię, zabawy konwencją jest tu po kokardę, natomiast to, na co, na co ja zwracam uwagę, to jest tak naprawdę nieustanna walka patriarchatu z feminizmem.
Tak naprawdę w tym świecie Nie ma zwycięzców.
Powiedziałbym więcej, w żadnym z tych światów nie ma zwycięzców. To są dwa światy tak bardzo niedoskonałe w swojej istocie, a zarazem muszące pogodzić się z tą niedoskonałością.
No nie.
I to jest w ogóle paradoks Barbie. Ideał, doskonałość musi pogodzić się z niedoskonałością. Podoba mi się luz, z którym Greta Gerwig podeszła do produkcji tego filmu. Podoba mi się zaangażowanie i pasja aktorów. Były momenty w tym filmie, gdzie ja mógłbym się założyć, że aktorzy mieli autentyczną frajdę odgrywając pewne sceny.
Tak. Zwłaszcza Kenowie.
Tak, to po prostu pa- patrzyło się na tę scenę.
Oczy mi się świeciły aż z radości.
Tak, tak, było widać, że to nie jest tylko odgrywana rola, tylko że to jest po prostu frajda. A ja uważam, że jeżeli jest frajda na planie, to ta frajda wychodzi na, na ekran. I tak, takie sceny, gdzieś takie rzeczy bardziej ludzkie bardzo dobrze na ekranie oddziałują, bardzo dobre wrażenia wywołują, są prawdziwe, tak, dodają prawdy tej, tej historii.
Są prawdziwe.
No, mnie się to w głowie nie mieści. Coś tak sztucznego, coś tak plastikowego, coś tak nierzeczywistego, a wybrzmiało naprawdę w fajny, naturalny sposób, mimo wszystko.
Tak. Ja chciałabym dodać bardzo smutną informację dla dzieci, że to nie jest film dla dzieci.
Tak.
<laughs> Młodzieży tak, ale nie dla dzieci niestety.
Naszym zdaniem gdzieś ten wiek dwanaście plus, żeby zrozumieć pewne żarty, żeby załapać, o co tutaj chodzi.
Ja bym nawet dała no więcej troszkę, bo to jednak te tematy właśnie, właśnie tego feminizmu to jednak są no takie chyba dla starszych jednak.
Może nie tyle dla starszych, ale sposób przedstawienia niektórych tematów, czy też żarty <laughs> w niektórych momentach.
Tak, zwłaszcza <laughs>
Tak, mówimy, wiem, wiem, o którym żarcie mówimy. Są może niekoniecznie skierowane do dzieci. Oczywiście dystrybucja w Polsce obejmuje wersję z dubbingiem, bo jeżeli mowa o Barbie, no to trzeba się zabezpieczyć i trzeba te dzieci do kin ściągnąć. Natomiast jeżeli rozważacie pójście ze swoją pociechą lub też cudzą pociechą, to zastanówcie się dwa razy, bo my poszliśmy sami z myślą, o może potem Lilkę lat dziewięć zabierzemy, ale jednak stwierdziliśmy, że jest to troszeczkę zbyt ciężki film. Mimo swojej lekkości, kolorów i tego świata przedstawionego, to jest to film, który jednak gdzieś tam głębiej stara się przenikać i oddziaływać na różnych, tak, na różnych poziomach oddziaływać.
kolorów. No to nie jest po prostu film dla dzieci, no. Smutne to, no ale dzieci muszą się niestety z tym pogodzić.
Tak, i jeszcze przed podsumowaniem ja muszę zaznaczyć jedną bardzo ważną, bardzo istotną rzecz.
<laughs>
Helen Mirren jako, jako narratorka.
No.
Uwielbiam tę kobietę. Jej głos.
No, ona ma, tak, cudowny głos. Od razu słychać, że to ona. I ona ma chyba właśnie głos do narracji stworzony, do opowiadania historii po prostu.
Tak, gdyby ktoś miał mi czytać książki, to ja poproszę Helen Mirren. No ogólnie jak ten film oceniamy?
Bardzo dobrze. Ja jestem zachwycona, nie spodziewałam się tego. Sądziłam, że pójdę obejrzę coś. No fajnie, pobawię się chwilę i zapomnę, ale to po prostu w głowie siedzi i nie chce wyjść ten film.
Mhm.
Naprawdę genialny on jest.
Na pewno nie zalicza się ten film do tych, które ogląda się raz i nie ma ochoty się wrócić do nich więcej. Jest to film, który faktycznie pobudza do myślenia. Podeszliśmy bez żadnych oczekiwań, bez żadnej wiedzy o tym filmie i byliśmy mega mile zaskoczeni, mega podjarani wychodząc z kina.
Tak.
Jeżeli skreślaliście, bo Nie lubicie tego typu obrazów, to wiedzcie, że nie możecie powiedzieć, że nie lubicie tego typu obrazów, bo czegoś takiego po prostu jeszcze nie widzieliście.
No.
A przynajmniej, albo my jesteśmy na tyle gdzieś tam zacofani, że nie widzieliśmy takich rzeczy.
Tak, to jest coś nowego. Zacofani, niewyedukowani w kwestii filmów.
Tak. W każdym razie dla nas to była uczta, nowe, świeże, na podwalinach wszystkiego, co znane. I wyszło przepysznie. Jeżeli oglądaliście Barbie, dajcie znać, co myślicie na temat tego filmu. Co wam się podobało najbardziej, co wam się podobało najmniej. Tyle od nas na dzisiaj. Trzymajcie się.
<laughs> Cześć!